Ja siemano, z tej strony Roblox Play i w tym odcinku gramy w Shiendo coś tam, i nie wiem, jak to się mówi, ale jest z nami dzisiaj Artur.
Dawaj. Wow, uhu.
Co ty za moc dostałeś?
Du.
E, powiedz poprawnie, jak to się mówi na tą grę.
Shindo life.
Shindo Life. Będziecie mieli nazwę w, w opisie, jak nie będziecie mieli. Zresztą i tak będziecie w tytule mieli. Mm, co ty dostałeś za moc w ogóle? Artur, dawaj misję wykonujemy.
Dobra.
Dawaj, nam misję ci jakąś zrób.
Dobra, dobra, tylko zjem ramen. Ty tam zjedz ramen, jak, jest, jak twoja postać jest głodna.
E, moja postać nie jest głodna, nie, nic nie pokazuje.
Dobra, czekaj.
To ja, my sobie idziemy, ludzie, po ten, pobić w to, w to coś, gdzie się dostaje expa. A i zostawcie łapę w górę i suba na tym kanale. Czekajcie, weźmiemy takie coś. Statystyki, o, pointów dziewięćdziesiąt mamy. Artur.
O, nice.
Artur, to wiesz, co robimy. Mam dwieście sześćdziesiąt siedem tajn.
No spoko.
Ninja Tool, Weapon i Unlock. Dobra, już. Quake.
Ale ty poszedłeś?
M. I co teraz?
I pa, pa ile to zadaję? dziewięćset siedemdziesiąt.
No dobra, a, a... To jest, to nie jest to. A, Jezu, co to jest te czerwone?
E, mgła. Ataku.
Ej, a mnie zastanawia, Artur, gdzie jest moja broń? Pod Q chyba. Q. O!
Albo, albo pod E.
Nie, pod E mam to.
No to, to jest to samo, tylko że nią rzucasz. A weź normalnie atakuj. Normalnie, nie pod Q, normalnie. No i też atakujesz z tą bronią.
Aha.
Nie zauważył.
Dobra. Ej, to dawaj misję idziemy choć robić.
Dobra, tylko sobie podlevelupuję, czekaj. E, bo potrzebuję na tym sto trzydziesty piąty level, żeby odblokować nowy skin.
A co ty masz sto trzydziesty piąty już?
Nie, e, znaczy mam czterdziesty ósmy na e, moim, na moim Chidori. I will Chidori. Dawid, a ścigamy się?
Nie, nie ścigamy się.
Czemu?
<laughs> Nie, bo użyjesz swojej mocy.
No, Dawid, ścigamy się.
Trzy, cztery.
Cztery. Do końca mostu.
<laughs> Ale speed to był, co nie?
Ale byłem pierwszy i tak.
Nie wiem, byłeś pierwszy, bo nie miałem wystarczająco Dobra, mam, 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 mam.
<laughs> Ej, dobra. Dobra, dawaj questy.
O nie, nie, ja nie chcę walczyć z nim ninjami. Nie, tylko nie to. Dobra.
O, mamy questa. Co to jest? Yy, kropka. Tam jest czerwona kropka. Lecimy.
Walczymy. Dobra, czyli tylko sobie podładuję czakrę.
O nie, będziemy, ludzie, będziemy z jakimiś ninja walczyć. Czekaj, bo my musimy za, za to wyjść.
No, no chodź na ty.
I'm ninja. A ta broń coś zadaje? Te, tymi piorunami?
No, no ta, dziewięćset siedemdziesiąt damage'a.
To lol. Ale szkoda, że tu się tradować nie da.
Oni są mocni, Dawid.
Skąd wiesz?
No widzę po ich H P.
Czekaj, ile oni mają H P?
No, dziewięć tysięcy.
dziewięć tysięcy? No, nawet. Patrzcie.
Czyli tak już jestem od nich du- dużo mocniejszy, więc... Bum, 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 bum.
Dobra, bum, bum, bum. Ile zadaje? I...
Chidori, bum! Chidori, bum, bum, bum.
Ej, bo oni mi... O, ja... O Jezus. Widzicie, ile oni mi zadają? Tam na dole macie H P. Oni... O, Artur, Artur zginę, Artur zginę.
Ale nie.
O, dobra, zginąłem. Leżę. Jak coś, ja się odrodzę jeszcze.
A, co?
Wiecie co?
O, on, on ma... Trzy.
dziewięć, osiem, siedem.
Już mnie przeładował mój.
A, możecie zauważyć, że to jest gra anime, ale ja nie chciałem w to grać, ale Artur mnie przekonał. Artur mnie przekonał w to grać.
Mhm. No i ci się spodobała.
Ej, czemu? Ja mam buga jakiegoś. Ej, ty też masz buga jakiegoś?
Że oni stoją w miejscu?
No.
No, no nie jest bug, tylko... No niby to jest bug.
Kurde, cały czas przegrywam.
Oła!
<laughs>
Oła! To boli.
Ile ty masz życia?
sześć tysięcy mi zostało.
Ej, bo oni mnie biją w ogóle. Oni mnie... Oni mnie, wiesz co. <laughs>
No, na hita cię biorą. Au, au, au.
Pięć, cztery i od razu uciekam. Bum, uciekam, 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 uciekam. Uciekam, uciekam, uciekam.
No, już.
Jak on mnie tak na daleko bierze, ja się pytam.
Dobra, Dawid, musimy wyjść na ścianę. Wchodzimy na ścianę. I rzucamy w nich.
Dobra, lecimy. Dobra, i ja sobie teraz ten i zaraz na...
To jest. M- może się...
Ty, oni mnie z, ze ściany biorą normalnie.
No, czego ty się spodziewasz? Plus to są ninja też. Chidori!
No i znów zginąłem. Nie chcę się jeszcze słaby jeszcze w tą grę jestem. Nawet.
No, już jestem od niego mocniejszy.
Ale gdzie ty te moce masz? Yy, bierzesz?
No, jak wchodzisz w grę
Aha.
i wchodzisz w edit i sobie spinujesz, to nawet sobie nie zmienisz awatara. Więc wyglądasz tak trochę słabo.
Oni mnie cały czas biją.
E, a już rozwalam. Uważaj. Klejmy go.
I boom! Moją ścianą. Oh fuck, Artur.
Chidori!
Ty ile ja zadałem dla nich? Bo ja już nie wiem.
No, się trochę damage'a.
Ale z mojego normalnego mieczyka.
Nawet jednego nie pokonaliśmy.
Co?
Nawet jednego nie pokonaliśmy.
No, ciekawe, bo mamy jeszcze osiem minut na pokonanie ich.
No, pokonamy ich na spokojnie. Ja się wyleczę.
Ile oni, ile oni mają życia?
Szybko wstawaj.
Ile oni mają życia? dwa tysiące pięćset, Artur, to jest już easy, tylko że oni dużo zadają.
No, muszę się... Pff, dobra.
Nie, Artur, help, help, proszę.
Dobra, e, konsum.
Nie, nie,
E...
nie chcą chyba widzowie patrzeć, jak leżę.
<laughs>
Skok Amerykana.
Nie mam czakry. Nie mam czakry, nie mam czakry, najgorzej.
Elo?
Bum.
Co to ta czakra w ogóle jest? Chyba dam...
Au.
Zwróćcie uwagę na filmie, czy mi to dało życie, bo coś... Poczekam, aż mi się zregeneruje życie.
Au. Bo to bolało.
Dobra, dostaję życie, ludzie. Za...
Dobra, zwolniłem jeszcze jednego.
Dawaj teraz ich. Tylko muszę sobie trzy i dawaj, trzy, cztery, elo.
Nie, jeszcze nie, jeszcze muszę, jeszcze muszę sobie podładować. Nie używaj tego, bo Dawid, bo to cię zgubi. Rozdzielili się na nas.
Co?
Rozdzielili się na nas.
Ja, olu, na hita.
Dobra. Chidori! Pu, pu, pu. Dobra.
Jak coś, sorry za lagi, ale ta gra w ogóle laguje mi jakoś dziwnie.
Nie ma dużo osób w nią gra.
No pewnie dlatego. Ten Dungeon Quest też, jak się grupka taka zbierze.
No to możemy stworzyć prywatny serwer.
Ja se może pododuję to. I jeszcze to.
I sobie, ja, ja sobie trochę pośpię.
Ja sobie ten, yy, dodaję, pododaję życia trochę. <clears throat>
Dobra.
A to ile zadaje życia.
Co?
Bum, dobra.
Co mówisz?
Walę go, walę go, walę go, walę te kości.
Ja sobie dodaję życie. Ej, wiesz, to trzysta życia chyba dodaję. trzysta lub pięćset.
Au.
Trzy, czasami trzysta, czasami pięćset.
O, nie, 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 nie mam tyle czakry, nie mam tyle czakry, nie mam tyle czakry. Szybko, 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 szybko. I blokuj to. Dobra.
Pomóc ci? Pomóc ci?
Zablokowałam to. Nie, czekaj, ja, ja blokuję jego ataki, więc jest okej, więc jest jeszcze okej. Bum.
Nie dostał ode mnie.
Nie. No nie, no. Dobra, do tyłu. Dobra, czekaj. Dobra, do tyłu, jeszcze raz. Chidori. Dobra. Już dwóch.
No dawaj. A właśnie, pokonałeś go? Dobra. Lecimy. Widzowie, lecimy na tych dwóch.
Nie, ale nie atakuj jutsu, nie atakuj jutsu.
Bum.
No mówię, żebyś nie atakował.
A po co? A czemu?
No bo to ich obóz. Dobra, bierz go, a ja się zajmę tym drugim. Co?
Co? czterysta życia, ja się zablokowałem, ale dobra.
Jest?
Dobra, jestem tu, czekam.
Dobra, po... został ci tylko twój, został ci tylko twój.
Jaki brak? Szybko pokonałeś.
Stałem się mocniejszy.
Dobra, dobra, dobra. Uderzyłem go.
Proszę cię! Blokuj, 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 blokuj. Blokuj. Musisz to zablokować.
Zablokowałem. Czemu on mnie dalej bije?
Się tak nie da zrobić, że przy T K O. Dobra, wstawaj. To jest ja... Dobra, zabiję ją.
Dobra.
Udało nam się zrobić.
Kolejny level. czterdziesty level już mam. Miałem trzydziesty, trzydziesty siódmy.
Dobra. Który już mam? Czy... Może sto trzy...
siedemdziesiąty szósty.
Mm, czyli czterysta osiemdziesiąt. Ja mam statsu siedemdziesiąt sześć, a więc sobie jeszcze zwiększę level.
To gdzie, ej, gdzie teraz idziemy?
Tej, tej,
Ej, tu chłop jakiś jest.
tej, czyli ja sobie zwiększę sto trzydzieści cztery, dobra.
Chłop jakiś jest czterysta.
Dawid, Dawid, ja teraz będę zadawał ogromny damage.
Co?
Z mojego Chidori.
Chidori, ser?
Może, może, możliwe nawet, że będę zadawał aż dwa tysiące H P. A Dawid, a przytrzymaj prawy przycisk myszy.
Dobra.
Przytrzymaj i nie puszczaj i kliknij dwa razy spację. Widzisz? Rzuć granatu dymnego i yy, poszedłeś w górę.
E, na razie... <clears throat>
Dobra, mamy kolejną misję. Dawid, znowu walczymy z asasynami.
Nie, ja nie mam misji, o już mam. A.
Też.
Gdzie my mamy iść, bo nie widzę czerwonej od...
Czekaj, ja, ja zjem ramen.
A co, ty już się z nimi klepiesz?
Nie, ja muszę zjeść ramen, po prostu.
A ja właśnie czy muszę? O, też muszę.
No to wracaj tutaj do, do, do nas na ramen.
Czekaj, gdzie jest ramen? E, gdzie jest ten ramen?
No ja, no ja u niego jem, więc chodź. Dobra, ja się już najadłem.
Mm.
I zapraszamy, zapraszamy na ramen, zapraszamy, zawsze, zawsze dobry świeży ramen.
Aha, bo... A ile kosztuje?
Ej, pięć jenów.
A, no to nie kupuję, bo to za drogo.
Pięć jenów to jest tak w porównaniu dwa złote.
Wiem, tylko to mówię, tylko tak se żartuję, że to jest za drogo.
No to chodź, proszę przyjść tutaj do nas na ramen. Proszę się pośpieszyć, bo zaraz zamykamy, bo już zaraz noc się robi.
A która godzina jest? Dopiero trzynasta, co pan mówi?
W tej grze.
Właśnie, w tej grze. Ale w tej grze jest trzynasta trzydzieści. A właśnie, gdzie... A właśnie, no ja sobie tak żartuję, ale gdzie jest ten? Dobra.
Proszę, proszę, to dla pana ramen już przygotowaliśmy. Jeszcze pójdziemy na zaplecze, po więcej ramenu. Dobra, mamy już ramen. Chce pan wejść do nas na zaplecze?
Nie, a po co?
<laughs> Po więcej ramenu. Auć.
Zaraz, dobra, przestań jeść, lecimy na nich.
Dobra. Tylko zanim... <laughs> zanim... Dobra, lecimy.
Boże, ty zawalasz z tą mocą.
<laughs> Wiem o tym. Czego nie...
Pomyśl sobie, ej, pomyśl sobie, jakbyś tu trady jeszcze dodali.
Ale to by nie działało tak, bo nie rozumiesz, jak to działa.
No trady to każdy rozumie, jak to działa.
Ale nie rozumiesz, jak działają te, w te e, taijutsu.
Aha.
Tego nie da się tak po prostu oddać. To byłoby bez sensu. I umieramy po...
Ile oni mają już?
Tylko też tak szybko będę biegał po ścianie.
Dawaj.
Tak szybko też biegam po ścianie, zarąbiście. Uuu,
Ej, widzicie, coś się zbugowało, widzowie. Nie mogę chodzić po ścianie. O, już mogę, dobra. I have boss team.
Wszyscy, haha. Już ich rozwalam z Chidori, ta na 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 na. Hehe, ale jesteście słabi. Just weak as the B B. Dobra, oni, oni jednak są silni, Dawid.
Co?
Bum. Oni są w miarę silni.
Sła...
Ci asa... Znaczy to nie, znaczy to nie są asasyni.
To są asasyni, to jest Ember Assassin.
Ale racja.
Siema. Ej, muszę secina.
Pomóż, pomóż mi, bo oni są dosyć silni. Au.
Dobra, uciekłem, blokuję, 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 blokuję.
Co? Coś mnie walnęło. To jego moc chyba.
Czekaj chwilę. Czekaj chwilę. Awk.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No to fajnie. K O. K O. Tururururu. Turururu. Ała. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu.
Wróciłem, kurier przyjechał.
Siem. Kurier, a co ci przywiózł?
A widzę, że też leżysz.
No, bo oni mnie na hita wziął. Miałem chyba dwa tysiące H P, on mnie na hita wziął. Pokonamy ich w siedem minut?
No pokonamy, pokonamy. Pododaj czakrę.
Co?
Pododaj czakrę.
Boom!
Au, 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 au. Au, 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 au.
Uciekamy. Uciekamy.
Uff, blokuj to, blokuj to.
Goni mnie?
Hmm. Albo wywaliłem w kosmos.
Chciałem zrobić unik. Unik. Unik.
Kliknij X do tyłu. Kliknij X do tyłu.
X?
Do tyłu. Jest. Jest.
Tylko że ja, jest, ja ginę. Zginąłem. Za trzy, dwa, jeden i respię się. Oj, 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 jak oni mi zadają mocno.
Dobra. Zawaliłem jednego.
Ale flipa do tyłu zrobiłem.
Oni mają siedemdziesiąty trzeci level. Oni są prawie tak silni jak ja.
Ale nie są tacy silni. Ale go wyrzuciłem w kosmos, nie?
Chidori? Oderwał mnie moim Chidori. Au, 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 do tyłu. <laughs>
Dobra, ładuję sobie chi. I boom.
Zadaliśmy tylko sześćdziesiąt obrażeń.
Wiem, ale chociaż coś niż... O, ojej. Co on mi pra... Nie, ile ja miałem życia? Ej, pokonaliśmy jednego.
No wiem, no ja, ja go pokonałem. Dobra. Co jest? Do budynku mnie wzięli. Au, jestem w budynku.
dwa, jeden, zero.
Chodź do, tutaj do tego budynku po lewo.
Ej, ty. Byczu, byczku. Giniesz.
Szybko atakuj im. Dobrze. Dobrze. Good. Good.
czterdziesty pierwszy level chyba. To kolejny level. Ej, zbiliśmy chyba jed... Nie, jeszcze.
Pum, dobra, obrywali.
Ile oni mają życia jeszcze?
Dużo. Szybko, gdzie do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Nie widzę. Ej, chłop się tu zbugował, możesz go walić. Na ten.
Czekaj, ja muszę sobie pododawać czakrę, bum.
No, on mnie bije, on mnie bije przez ścianę, jaki cheater.
Mam coraz więcej punktów doświadczenia. Dawid, oni są na moim poziomie, tak jak myślisz, ile, ile dostaniemy punktów doświadczenia za nich?
Nie wiem.
Ja, ja na pewno się wbiję o jeden level up.
Ta, a ja o milion level upi, level upów.
Au, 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 au. Bolało.
Ile on ma życia?
Chidori, pum.
Ej, ile on ma życia?
dwa tysiące. Dwa tysiące.
Dobra. Czekaj, y, zre...
Au.
trochę życia sobie dodam.
Au. Dobra, leżę, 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 leżę.
Dobra.
Jeszcze tak na mnie stoi.
Ej, ty. Mordo.
Ale mu zadałeś.
Ale, ale użyłem mocy, dobra. Giniesz, giniesz. Dawaj, chodź tu.
Leż, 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 leż,
Ale go wyrzuciłem. Dobra, wyrzuciłem go, wyrzuciłem go.
Dobra.
Ładuj ci, ładuj ci.
Dobra, pokonałem go.
Ostatni, ostatni. Dawaj na niego. Razem.
Dobra. To było dosyć rozsądne.
Czemu?
Użył na niej.
Ile ona ma cztery tysiące życia.
Już to? Już zobacz, ile ma. Ej, ja w ogóle mam już trzydzieści sześć punktów doświadczenia.
Ile jej zadałem?
Mało. Zdecydowanie za mało. dziewięćset, dobra, pokonałem ją.
Ile? Y, dwa levele. A ty ile?
Dobra.
Trzy?
Mhm.
Jakim prawem trzy, jak ja dwa? Przecież ja mam mniejszy level i mniej expa potrzebuję.
I don't know. Full damage.
<clears throat> Ludzie, dodajemy sobie życie.
trzy, cztery. Dobra, wracamy.
Dobra, chodźmy na chi. Znaczy chodźmy na T.
Ramen.
Gdzie to jest? Gdzie, gdzie ja mam wyjść?
Ramen, ramen.
Resetuję się. Reset charakter. Lecimy na ramen.
O. Dobra, mamy, zlece, mamy zlecenie, mamy zleconko na ninja.
Na ninja to idź sam zabij.
Aha, już skompletowaliśmy. To fajnie.
Hm. <gasps> Lol, miałem cztery, trzy levele mi to chyba dodało.
A mi? Mi jeden. Tutaj sobie dodam jeszcze osiemnaście. Kurde, co tak uciekasz? Ja i tak mogę zaraz użyć Chidori! Idzie to gonię, Dawid. Używam swojego Chidori!
Chodź usiądź ze mną.
Uuu, czekaj, tylko sobie wziąłem.
Ludzie, więc widzimy się w następnym odcinku. dwadzieścia lajków pod tym filmem, następny odcinek z tej gry.
Nie za dużo od niej wymagasz? Daj, dajmy jej dziesięć.
Nie, no to dziesięć. No to dziesięć łapek w górę i kolejny odcinek z tej gry. A my widzimy się w następnym odcinku i... No jakby powiedzieć, Artur. Hmm. No, wiecie, siema.
Chidori!